Siemanko, a to ja, Sweet Zuza. Pozdrawiam jak na razie, nie chcę nic mówić, konkretnie mojego przyjaciela Igora. Ogólnie jestem dzisiaj mega szczęśliwa, znowu z powodu szkoły, tylko nie nauki. Chociaż nauki też, bo dostałam dzisiaj dobrą ocenę. Jak dla mnie. Ale dzisiaj jestem też czegoś innego dumna, nie mogę wam tego powiedzieć. Jestem też dumna, bo przed chwilą spotkałam mojego crusha. Znaczy, crusha, zakochanego, nie. Mojego kolegę z klasy, który szedł z taką jedną dziewczyną. Nie jest taka zła, jak o niej mówiłam wcześniej. Więc nawet ją polubiłam, ale mega się cieszę, ponieważ spotkałam go. I jeszcze spotkałam jednego ziomeczka, któremu zaproponowałam jedną rzecz. Był zaskoczony podobnie jak ja, ponieważ nie wiem, czy mi się to będzie udawało. Więc zaproponowałam mu coś, był zdziwiony. Powiedział sam, że ja go zaskoczyłam, tylko ostrzegłam go, że musi się spieszyć, jeżeli coś takiego będzie chciał. No. Więc co, cieszę się na pewno z każdego dnia przebytego w szkole. Nie tyle co na lekcjach, co na przerwie. Ponieważ mega lubię to, co robię. I jakiegoś większego problemu dla mnie to nie ma, że nie wiem, muszę coś dla nich zrobić, coś z tych rzeczy. Więc dla mnie to jest luzik, arbuzik. W ogóle nie mam problemu z tym. Cieszę się mega. I przypominam, że na 200 subskrypcji zrobię specjal. Nie mogę się tak dzisiaj wysłowić, ponieważ myślę o pewnej decyzji. Tak. Ale ogólnie dziękuję, że mam już 190 subskrypcji, ponieważ... Sorry, teraz piszę, to jestem w windzie. I ogólnie to mega dziękuję za 190 subów, bo wcześniej nawet nie marzyłam o 10, zbierałam 20 subskrypcji 2-3 tygodnie. Więc wow, dzięki. A teraz mam ponad 200, co mi się w ogóle w głowie nie mieściło. Więc dziękuję, jesteście kochani. Trzymajcie się na pewno. Możecie wbijać na moje social media. Instagrama, no cóż, już nie mam. Ale mam Musical.ly, na którym jestem ostatnio tak obecna. Więc to by było na tyle tego vloga. To chyba było najkrótsze, nie wiem. Miłego dnia, pa!